To jest gra o Jeffie the Killerze. Szkopuł wszystkim polega na tym, że możecie się śmiać ze mnie, czy coś. Możecie um, uznać, że to głupie, ale swego czasu, wiecie, Jeff the Killer to jest generalnie creepypasta. I ja czułem, że tak powiem, mały niepokój, jeżeli chodzi o tą postać. To to wszystko jest spowodowane tym, że kiedyś, jak byłem trochę młodszy, to zostałem um, zjumpscarowany przez tego typowego gifa. Wiecie, o którego mi chodzi, o, o, o właśnie tego. Nie, ty, czekaj. E, to, to nie ten screen. Proszę screena dwa e, na ekran. O, o właśnie, właśnie, o ten screen mi chodzi. No i pewnie zgaduję, że nie jestem sam tym wszystkim. Wielokrotnie zostałem nabrany na kliknięcie jakiegoś głupiego linku z tym i to wszystko się jakoś tak skumulowało. No i ta postać, ta postać wywoływała we mnie lekki niepokój i nawet do teraz to muszę powiedzieć, że czuję, nie? Mimo tego, że creepypasta jest okrzyknięta dnem, gównem e, i tak dalej, to mimo wszystko ta postać zawsze dla mnie była creepy. I tak raczej już zostanie. I zbierałem się sporo czasu, żeby nagrać tę grę. Ta gra naprawdę może być giga przerażająca dla mnie. Ta gra mo- musiałem to powiedzieć po prostu. Więc zacznijmy tą grę i zobaczmy, co tutaj znajdziemy. Okej, mamy cutscenkę i grafika jest oczywiście taka V H S-owa, więc mi się to bardzo podoba, mi to bardzo odpowiada. Więc zobaczmy, let's see, co tutaj się wydarzy. Mamy chleb, talerzyk i mamy białą rękę Jeffa the Killera. Minęły trzy lata, odkąd zginęli moi, moi rodzice. Czy co, co, czy, co to było? Eee, wyszedł z sierocińca. Eee, on ma brata i ma nadzieję, że on wciąż gdzieś tam jest żywy, gdzieś tam żyje. Czas, żeby go odnaleźć. To tak szybko przeleciało, że ten, że, że w sumie nie wiem, czy dobrze przeczytałem to. <laughs> Nowe zadanie, opuszczona budowa i musimy go tu znaleźć. Dlaczego przeszedłeś do opuszczonej budowli, totalnie opuszczonej, w ciemną noc, pieprzoną ciemną noc, gdzie pieprzony deszcz pada? Co to jest? A, to jest płotek. Ja myślałem, że to gdzieś tam stoi daleko i to jest jakaś taka szopa czy coś. Mam latarkę pod F. Tak już wiecie, e, z przyzwyczajenia, że ja gram w horrory ciągle, więc już od razu na starcie sprawdzam, czy mam latarkę, czy nie i, i mam. O, co to jest? To wyglądało jak gigantycznie sombrero, czy jakiś inny kapelusz kowbojski, nie wiem, nie pytajcie. Dlaczego postanowili szukać swojego brata w takich okolicznościach? To jest totalnie bez sensu. Uff. Dobra, to będzie ciężka przeprawa dla mnie, ale wydaje mi się, że może być ciekawie.
Dobra, gra wygląda naprawdę zajebiście, jeżeli chodzi o oprawę graficzną. Bardzo, co to jest? Bardzo mi się to podoba. Takie jakieś takie smugi są pikselowe. Myślałem, że tam coś stoi. To może być naprawdę ciężki materiał. Przynajmniej do grania. Dla was do oglądania może być dobry, ale możecie stawić łapkę w górę, jeżeli wam się będzie podobało to, bo to będzie ciężkie dla mnie. Widzę już ten budynek świetnie. Pewnie zaraz coś na mnie wyskoczy z tyłu, co? Te pieprzone gry tak lubią robić, albo zaraz jakiś kruk krzyknie, nie wiem, coś się stanie, coś tu się musi wydarzyć. No to, to nie może tak być, że jest tak cicho i fajnie. Sobie słoneczko, a czy ta, mhm. Chodziło mi, że, że deszczyk se pada i wszystko jest super, co nie? Czekaj, może najpierw zobaczmy, co jest w środku. Jesus, ale się zesrałem. Pieprzona choinka mi pokazała roślinkę, czy nie wiem, igiełki, nie mam pojęcia. Nie wiem, co ja gadam. Tak mnie, tak mnie stresuje ta gra, że nie wiem, co ja mówię. This door is, this door is locked. No, kto by się spodziewał, że drzwi będą zamknięte. Ty, myślałem, że tam coś stoi. Ja pierdzielę, ja sobie sam wkręcam już, nie? Ja sobie sam wkręcam, dobra, nie wiem, pewnie musimy wejść tyłem, co nie? Bo jak żeby inaczej. Jakiś kabel tu jest. Dobra. A pewnie otwiera drzwi, nie? Get inside the building first. Okej, musimy wejść do budynku najpierw, ale w jaki sposób, skoro... Skoro drzwi są... Aha, dobra, <laughs> jest tutaj okno. Dobra, włazimy do środka. O no, o no, to się tak źle skończy. To się tak źle skończy. Mogę wejść do lokera? Nie mogę. Jesus, nie wyłączaj mi tej latarki, proszę, nie wyłączaj i nigdy jej nie gaś więcej. W ogóle, skoro ja jestem bratem Jeffa, bo wiecie, w creepypaście z Jeffem, door is locked, to jego brat, brat Jeffa się nazywał Liam, z tego co pamiętam, jeżeli chodzi o oryginalną, o lore, o creepypastę i tak dalej. Co tutaj mamy? Jakieś tejpy, sticky tejpy, entrance key. Dobra, mamy wyjściowe klucze. I generalnie z Liamem też były jazdy, że on też się zły zrobił i generalnie to oni się nawet potem bili między sobą. Ten cały Jeff z Liamem, nie? O, więc nie wiem, nie, ma, nie mam pojęcia. Elevator, co? Isn't working yet. Dobra, musimy teraz pewnie pójść tutaj. I teraz wychodzę i coś drze na mnie mordę. Sto pieprzonych procent. Okej. O, o, wiedziałem, wiedziałem, że coś się stanie, wiedziałem coś, że coś się wydarzy, ale żadnego kruka, żadnego czegoś, wiecie. Teraz kliknę i wyskoczy, nie?
Dobra, nie ma go. Zaraz serce mi... Co to było? To ja, prawda? Zaraz serce mi wyskoczy z y, piersi, nie? Przysięgam. Mogę wejść oknem jeszcze raz? Ty, no nie gadaj, że to jest tylko na jedno użycie. O, dobra, idziemy się zesrać, idziemy się zesrać. Jezus, jak ja się stresuję, to jest niewyobrażalne, nie? Ja dawno się tak nie stresowałem w grze. Jak bardzo się... się nie stresowałem w grze, to chyba widać. Ta winda jest jakaś taka mała. Nie sądzicie, co tu się dzieje? O! No tak. Oczywiście. Dobra, mamy tutaj jedno wejście tylko. Jesus, co jest? Nie, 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 zginiemy. Zginiemy tutaj. To koniec. To koniec odcinka. Au! That hurt. Ała, to musiało boleć i to tak porządnie. W ogóle ja się dziwię, że ja żyję. Jeden na sto przypadków chyba potrafi przeżyć coś takiego. No przecież to, to, to jest niemożliwe, żebym ja co przeżył coś takiego. O. O. To się źle skończy. To się źle skończy. Może ja wyłączę? To echo mi się tak nie podoba. Mogę zamknąć ze sobą? Nie mogę. No oczywiście, że nie mogę. Jakieś notki? No. Żadnej notki. Puste papiery. Nic tu nie ma, no nie wytrzymam. Jaki to ma gęsty klimat, to jest nie- niewyobrażalne, nie? Co tu się dzieje? Słyszałem jakieś stuknięcie. Może ja wariuję? Lever? Po co mi wajcha? I don't know. The fuck. Dobra, ale ja nie rozumiem. Nie rozumiem. Co ja tu mam zrobić? Gate switch. Aha, okej. To do tego jest potrzebne, rozumiem. What the fuck? I mean, what, what? Co ja mam zrobić?
Się świecą jakieś rury? Connect. Valve is missing. Gdzie ja mam iść? Nie rozumiem nic. Tu są jakieś zawalone drzwi, to nie tędy. Dobra, zgaduję, że tutaj, bo to są jakieś, jakieś przejście tu jest. Ja pierdzielę, no nie mogę! Jak ja jestem zestresowany, zaraz wybuchnę! Pomocy! Uff, dobra. No jak to zamknięte? To gdzie ja mam iść? Nie rozumiem. Nie rozumiem. Tutaj? Halo? Tutaj nie mogę wejść, no to jest zablokowane ewidentnie. Tam na górze są jakieś drzwi. Nie wiem, może ja muszę się cofnąć? Nie, I don't know. What the fuck, co ja mam zrobić? Czy ja coś pominąłem? Hmm. A tutaj jest jakaś wajcha! Ja tego nie zauważyłem wcześniej, dobra. Okej. Teraz mi się odblokowało tutaj przejście, świetnie, to sobie idziemy dalej w takim razie. Siema! Ja dalej nie znalazłem tego pieprzonego Jeffa, tutaj się nic nie dzieje, nie? A ja się zaraz zesram, ja się zesram, jak go zobaczę, nie? Bo to będzie przerażające spotkanie, jeszcze się tu nic nie wydarzyło, nie? Dosł- Dosłownie. Aha. To będzie złe spotkanie. Idę tu, idę tu jak nic. Muszę tu wejść, prawda? Dobra. Tu nic nie ma. Jeffa też tu nie ma. Ja zbyt dużo gram w horrory z cornerem. Mam klucz. O! Co? Ja już nie potrafię grać sam w horrory. Ja zapomniałem, że ja nagrywam. Ja muszę komentować. Komentować muszę. Pamiętaj, ZoQ, musisz komentować. Nic się nie dzieje. Okej? Już tu nic nie ma. Dobra, do windy chyba. To do windy. To nie jest winda? Co to jest? Dobra, do czego ja mam te klucze?
Bo nie mam pojęcia. A, do tych drzwi czarnych, tam są drzwi, nie? Na tym... O! Ja pierdolę! Co ja mam robić? Klikaj E! Klikam E! No klikam, kur... Jezus! Włosy mi stanęły na kolanach. O, o jeez. Jesus. Tam, tam. Pewnie do tych drzwi, prawda? On tu jest. Wiedziałem. Dobra. On tu będzie by chciał mi dupę zażreć gdzieś, nie? Nie, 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 to się tak się skończy. Co to? Valve. Pewnie to są te... Jak to się mówi po polsku? Jesus, zapomniałem. Eee... Zawory. O, polski trudny język. Mamy zawory do, do tych rzeczy, które są tam. O, jeez, on tu będzie, on tu będzie. No! Co jest? Ja pierdolę, dobra, on tam stoi. To jest on, prawda? Nie skrzywdzisz mnie, prawda, Jeff? Pamiętaj, że jestem twoim bratem, wiesz, o co chodzi? Bracia się powinni trzymać, ja pierdolę, razem. Jak ty, kurwa, wyglądasz przerażająco. Jak ty wyglądasz przerażająco, to, to szok, nie? W dupę jeża, to, to wygląda naprawdę tak przerażająco. Spójrzcie! What the fuck? Ja wiedziałem, że to będzie przerażające, ale aż tak? No, muszę to chyba tu wcisnąć, prawda? Find all. Aha. Musimy znaleźć siedem tych rur, przekręcić. Możesz na mnie nie, nie patrzeć, wiesz. Idź się posteruj na coś innego. Okej? Ja pierdolę, to jest naprawdę tak przerażające. On tam dalej stoi? Stój i się nie ruszaj. Pilnuj e, tego krzesła przed tobą, dobra? Dobra. Uff, dobra, musimy iść przekręcić te wszystkie... A! <laughs> Wiedziałem, że to się tak skończy. Ja wiedziałem, że to się tak skończy. Ja wiedziałem, ja wiedziałem. Pieprzyć mnie, pieprzyć moje życie, pieprzyć wszystko. Czy to nie było jakieś rury? Nie ma nic, dobra. Idziemy przekręcać. Ja nie, nie, nie. Co jest? Co jest? Co się stało?
Mogę kucać? Nie mogę. Ja słyszę kucanie. Znaczy, co ja... Co ja gadam? Słyszę kroki. Słyszę kroki. Jest. Jest tam bestia. Jest tam. Co teraz? Co teraz? Ja jestem autentycznie zesrany. Co ja mam zrobić? W sensie... Ja wiem, co mam zrobić, ale... Jak to zrobić? On mnie widzi, on mnie goni, on mnie złapie. Co on zrobi? Uff. Nie, no to... Z... Co tak horror wybrałem, nie? Nie ma. Jest. O kurwa. O nie. Nie goń mnie. Proszę, nie goń mnie. Mnie nie ma. Czuję podobny klimat. Jak w tej grze z tym duchem, nie? Co nagrałem w tym mieszkaniu, co byłem tym policjantem. Może on nie widzi tego. Może on widzi latarkę, to ja zgaszę. Idzie tam, idzie tam, widzę go. Czy ja tu jestem bezpieczny, czy co? Dobra. O nie, o nie, ja nic nie widzę, ja nic nie widzę, ja nic nie widzę, ja nic nie widzę. Dobra, jest, jest za rurami, spokojnie. On chyba reaguje tylko na latarkę. Dobra, on idzie w lewo, to ja może do tego pójdę tutaj i wcisnę to. Ale jestem zesrany. Tu idzie? Dobra, chwilę. Dobra, Jeffrey, uspokój się. Dobra. O nie! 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 Nie goń! Ja pierdolę, myślałem, że będzie dłużej gonił. Autentycznie włosy na, na moich plecach stanęły, ja nie, których nie mam. Włosy. Wiecie, o co chodzi. Szybko, szybko, dawaj to. Nie! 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 Nie ma mnie tu. Nie ma mnie, odejdź. Dobra.
Nie! Ja pierdolę, pomyliły mi się przyciski! Pomyliły mi się przyciski S F. Nie. On reaguje na światło. On nie widzi! Dobra, nie widzi. Widziałem przez sekundę, widziałem przez sekundę, widziałem, jak jego oczy się patrzyły na mnie. No, dziwne, żeby coś innego się patrzyło z oku. Oczy się patrzą zazwyczaj, wiesz? Nie! Kurwa, on mnie widzi. Jesus! Ale ja nie rozumiem go. Ja nie rozumiem. Ja nie rozumiem. On gubi trakcję na mnie z jakiegoś powodu. Dobra, fajnie, ale gdzie mam pójść? Nie! Kurwa! On mnie widzi! Jesus! Uciekaj, jeez, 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 uciekaj, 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 posrańcu. A! Kurwa! Co to było? Co? Dobra, pierdol się, idę stąd. Tu, klimbuj, klimbuj! No zbiegaj szybciej, tą dupą, no czasu nie mamy! No za mną jest! Chodź! Dobra. Sorry, że ten... E, no, wiecie, o co chodzi. Jesus, jeszcze mikrofon puknąłem. Gdzie ja jestem? A, ja jestem w wencie! Nie ma go? Dobra, to, to jest pojebane, ta gra jest posrana. Spociłem się. O, cały. E, nie wiem, po co mam ta informacja, ale... Dobra. Co? Co? On mnie goni? Przez wenta słyszałem to... Ja się nie ruszałem. Widzieliście? Nie! Co się dzieje? On tu jest. Jak nic. Dobra, spierdam stąd. On mnie goni, on mnie goni po wentach. Ja cię dupia, dy, dobre to jest. Ja cię dupia, ja cię dupia! Idź, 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 proszę, proszę, bo on zaraz mnie na pewno wyskoczy. Idź, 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 idź. O! Kurwa mać! No tak, wiedziałem, że to się musi tak skończyć. Nie działa? Nie, moja latarka się zepsuła, gdzie mam iść? Tu? Nie. Dobra, to pamiętaj działa. Kurwa mać! Jak się zesrałem, Boże święty! Prawie myszkę rzuciłem o ścianę. Dobra, uciekaj, proszę! Uda nam się. Chyba. Nie wiem. Biegnij! To jest normalnie sick moment, sick moment z Doorsów. Jest za mną, kurwa mać! Ja pierdzielę, Jezus Maria, Jezus Maria. Nie! Ja nie odwrócę się. Odwrócę się. Ale nie chciałem. Ale od... Nie. Dobra, do przodu. Do przodu. Do przodu. Do domu. Mama zrobi ciepłe naleśniki, nie wiem, cokolwiek.
Nie. Nie. Za szafkę. Za szafkę? Dobra, chowam ryj, chowam ryj. Nie, nie patrzę. Dobra, patrzę. Trzy lata temu? Jestem piękny. No tak, bo on sobie wyciął uśmiech. O kurwa. To jest najstraszniejszy model Jeffa the Killera, jaki widziałem w grach komputerowych, przysięgam. O. A bo tak było w creepypaście. Tak było w creepypaście, że on wyciął sobie ten uśmiech, bo jemu, jemu odjebało coś na głowę. Poszedł zabić rodziców, a potem wszedł do pokoju swojego brata i powiedział do niego go to sleep. To, to, to wiecie, takie ikoniczne. A ja jestem tym bratem, co nie? No! Boże święty! Spierdalaj!
It's okay, Liu. Just go to sleep.
I w tym momencie creepypasta się kończy. Reunion, Jeff the Killer game. Dobra, to jest... To było mocne. <laughs> Ale mam czoło gorące, wow. Dobra. <clears throat> Naprawdę dobra gra. Polecam sobie ją e, obczaić i zagrać, jeżeli lubicie Jeffa. Ja nie lubię. Znaczy lubię, ale nie lubię. Wiecie, o co chodzi, nie? O! Tu jeszcze coś jest. Mamy happy end? Czy co? Czy to jest dzień? Czyli on nas oszczędził. Ale posrane to jest. Nóż. Jakkolwiek to nie brzmi, Jesus, dobra, nieważne. I kim my jesteśmy, w-, kiedy my szukamy tego Jeffa w tej opuszczonej, w tej opuszczonej budowie, na tej opuszczonej budowie? Bo coś tam, coś tam też było, że ten Liu jednak przeżył. I właśnie wtedy doszło do tego całego spotkania ich i tej walki i tak dalej, ale nie wydarzyło. A się będę żegnał, mam nadzieję, że wam się fajnie oglądało. See ya.